Witajcie, witajcie! Zapraszam na kolejne warsztaty 23-24 sierpnia w Sopocie. Zaczynamy oczywiście tutaj w Parku Oliwskim, w miejscu mocy. Otrzymujemy to, czym wibrujemy. To będziemy właśnie trenować na warsztatach. Czy to dotyczy związków, finansów, bezpieczeństwa podróży, otrzymywania pięknych prezentów od świata. Ja wibruję dobrze z naturą. Kocham ją, uwielbiam zbierać grzyby, zieleń, kolory, kwiaty. I co ona mi daje? No daje mi to, czego chcę. Dzisiejsze zbiory grzybków przy fajnym spacerze, niewielki wysiłek. Znajdujemy się wtedy w takich miejscach, przestrzeniach, które nas przyciągają, byśmy otrzymali to, czego chcemy. Zapraszam na warsztaty www.kwantoterapia.pl. Pozdrawiam serdecznie. Piękny, piękny dzionek dzisiaj. Hej, hej.